Witam serdecznie i zapraszam wszystkie Panie spod znaku Koziorożca na czytanie na maj 2025 roku. Pamiętajcie, że czytania są Lecimy. Energia główna dla Was na maj to dziewiątka kielichów. Pięknie, co odchodzi do przeszłości? Paź mieczy i ósemka kielichów. Co przyjdzie nowego? Koło fortuny i dwójka kielichów. Karta rada. Królowa buław. Dobra. Praca. Finanse. Energia nam się powtórzyła z karty rady. Rodzina. Co tu w rodzinie? U pań spod znaku koziorożca. No w rodzinie niezbyt jakieś takie fajne karty. Je sobie później jeszcze dopowiemy. Dobra, związek. I singielki, singielki, maj. Tu nam się koło fortuny powtórzyło, bo tam mamy w tym co nowego, ale oczywiście to nie tylko będzie. No tak, arkana wielkie nawet trochę. Dobra, maj może być troszkę jakiś taki znaczący, wiecie, dla Was. Dobra, karta z wyroczni i karta pozytywnej kreacji, żeby się pozytywnie nastroić też na ten miesiąc, no nie? Tą kartę miałam też przed chwilą u panów byków. Ciekawe. Dobra, łyk kawki i zaczynamy.
Jako energię główną na maj macie kartę dziewiątki kielichów, która mówi nam o tym, że życzenia się spełniają. Jakieś twoje marzenie może stać się rzeczywistością. Ogólnie to będzie taki magiczny czas w życiu, los będzie ci sprzyjał. No tak jakby w zaufaniu możesz iść przed siebie, wierząc w to, że wszystko będzie dobrze. I być może właśnie z taką energią będziesz szła w tym miesiącu i to sprawi, że te sprawy będą się dobrze układały, tak? Sprawi, że sprawy. No ale, no bo mamy tu koło fortuny, wiecie, w tym co przychodzi, więc no idealnie to się łączy. I też bym powiedziała Wam coś takiego, że niektóre panienki, niektóre kobietki spod znaku koziorożca mogłybyście tutaj zagrać sobie w jakieś gry losowe w maju na przykład, no bo mamy koło fortuny, mamy to, że marzenia się spełniają, więc może, ja nie mówię, że wygracie wszystkie, czy jakieś tam wielkie sumy, ale może coś tam się uda chapnąć, tak jak mamy takie karty. Dobra, co my tu mamy? Co odchodzi do przeszłości? Paź mieczy i ósemka kielichów. Paź mieczy mówi nam o jakiejś informacji, o tym, że być może dowiedziałyście się czegoś, co pozwoliło Wam dokonać jakiejś życiowej decyzji, wiecie, jakiejś takiej, która niesie ogromne zmiany, tak? Bo być może Wasze życie nie miało zbyt wiele tam jakichś doznań, przeżyć, tak? Może Wam tego brakowało. No i tutaj ósemka kielichów mówi o tym, że zmierzasz w kierunku właśnie swoich doznań, przeżyć, ale do tego potrzebna jest zmiana priorytetów. I tutaj być może otrzymaliście jakąś informację albo otrzymacie jakąś informację, która sprawi, że zmienicie swoje priorytety, że inaczej pomyślicie o swoim życiu, nad swoim życiem, zastanowicie się, tak? No i dobra, co przyjdzie nowego? Koło fortuny i dwójka kielichów. Koło fortuny mówi nam o tym, że los jakby się odwraca. Ono przynosi jakiś nowy początek, że sprawy, w których były jakieś opóźnienia, one ruszają w końcu, tak?
To też może dotyczyć jakiegoś pojazdu, na przykład jeżeli planujecie jakąś podróż albo kupno pojazdu, no to tutaj mamy podpisanie umowy dotyczącej zakupu na przykład, no nie, albo jakiegoś tam właśnie wyjazdu. Ale to też może przywrócić Wasze życie uczuciowe do góry nogami, no bo mamy koło fortuny i dwójkę kielichów, która mówi nam o związku. Więc jeżeli w Waszym związku jest coś nie tak, albo w ogóle nie jesteście spełnione w tym związku, nie czujecie z niego satysfakcji, tak? No to tutaj koło fortuny może nam mówić, że coś tu się odmieni zupełnie inaczej. Albo jeżeli jesteście z kimś pokłócone, no to koło fortuny może nam mówić o tym, że teraz los się odwróci i wy się pojednacie, tak? I tutaj już nie mówię o związku, to może być o kimkolwiek, o jakiejś relacji, o relacji przyjacielskiej, o rodzinnej, jakiejś dalszej, niekoniecznie o związku, tylko na przykład jeżeli jesteście teraz pokłóceni, no to możecie się pojednać. To też może nieść jakieś zmiany w umowach, wiecie, na przykład jeżeli pracujecie, no to mogą to być jakieś zmiany w umowach. Zobaczymy, co mamy tu. Praca. Rydwan, wieża i królowa monet. Ojej, no za dziwne rzeczy mi się wyobraziły. Ale powiem je. Może to będzie dla kogoś ostrzeżenie, żeby na przykład uważać za kółkiem w pracy, jeżeli pracujesz jako jakiś przedstawiciel handlowy albo jakaś przedstawicielka handlowa, tak, albo no jeździsz gdzieś samochodem w pracy, no to uważaj, bo może zadziać się coś, co zburzy Twoją stabilizację finansową. No tak mi się tutaj pokazało to na pierwszy rzut oka. To też może dotyczyć sytuacji, w której konieczne jest właśnie dojeżdżanie do pracy. Wiecie co, ja nie wiem, co ja mam tu więcej powiedzieć. Pokazuje mi się ewidentnie kobieta samodzielna, kobieta, która zarabia na siebie pieniądze, tak? I że to się burzy. Burzy się przez jakąś sytuację być może nieodpowiedzialnego, jakiegoś takiego szybkiego ruszenia. No i tu od razu pojawia mi się pojazd. Wiadomo, że nie wszystkie też dojeżdżacie do pracy czy coś takiego, więc spróbuję jeszcze powiedzieć to inaczej, ale no tak mi to w głowie utkwiło, że po prostu jakoś tak ciężko mi spojrzeć na te karty inaczej, więc sobie je dopowiem, co mogłabym tu jeszcze do tej sytuacji dopowiedzieć. Praca. Praca dla kobiet spod znaku koziorożca. Co jeszcze mogłabym tu dopowiedzieć?
Ewidentnie, wiecie co, naprawdę w maju uważałabym za kółkiem, tym bardziej po jakichś imprezach na przykład integracyjnych czy coś takiego. No koło fortuny tu też może nam mówić o jakimś wyjeździe, może nam mówić o właśnie samochodzie. No i tak to zostawię, że w maju uważamy, jak jeździmy w pracy, jak jeździmy do pracy, jak jeździmy po pracy, żeby nie zawalić czegoś, na przykład, nie wiem, ciach, samochód idzie, gdzieś tam jakiś wypadek, tak, na przykład, tfu, oby nie, ale to jest taka nagła sytuacja, więc może coś tam z samochodem i to właśnie pozbawia Was tej możliwości zarabiania, tak, na przykład. Albo trzeba wydać te pieniądze na ten jakiś nowy środek transportu, no bo mamy tak, tu jakąś tam umowę, negocjacje zakupu czegoś, być może od kogoś znajomego i to też jest jakiś tam środek transportu. Dobra, teraz mamy, moje drogie panie, finanse, a w finansach pokazuje nam się szóstka kielichów, królowa buław i dwójka buław. Tutaj pokazuje nam się, że być może będziecie musiały zawalczyć jakoś albo okazać wsparcie, pomoc, ale wiecie, tu nie chodzi o królową kielichów, gdzie ty się kimś opiekujesz. Tutaj pokazuje nam się, że ty o kogoś walczysz, tak? Może to być jakaś sprawa, nie wiem, sądowa, może to być coś innego, tak? Ale że ty walczysz o kogoś z twojej przeszłości. No i pojawiają się tu jakieś nowe możliwości, dwie jakieś nowe opcje, w którym kierunku pójść, który kierunek wybrać i być może ty musisz tutaj komuś doradzić, komuś pomóc, zawalczyć ewidentnie o coś, co było w przeszłości, no i to wiąże się ze sferą materialną, tak? Dobra. W rodzinie. W rodzinie mamy trójkę mieczy, dwójkę monet i diabła. No i ewidentnie U kogoś, wiadomo, nie u wszystkich, ale u kogoś te karty mogą pokazywać nam zdradę. Zdradę. I wiecie, tu my nie mamy związku, więc jeżeli wy na przykład no macie męża, to też to jest rodzina, więc mogą te karty tego dotyczyć, tak? Więc powiem, jakby to była zdrada na przykład. Mamy tu złamane serce przez osobę, która wami manipuluje, albo po prostu bardzo zależy jej na seksie, albo łączy was tylko seks, tak więcej za bardzo nie macie wspólnego, tak? Seks i pieniądze najwyżej, albo po prostu, no tutaj pokazuje nam się takie granie na dwa fronty, ta dwójka monet. Jeżeli nie chodziłoby o osobę, która was zdradza, no bo to nie będzie też u każdego, prawda? I tam nie patrzcie podejrzliwie na swoich mężów, bo tu nie musi też chodzić o sytuację, że on zdradza was fizycznie, tak? Tutaj może chodzić o złamane serce. Po prostu ktoś wam coś powiedział, coś wy powiedzieliście komuś. Mamy diabła. Może po prostu wy chciałyście, żeby ktoś przestał pić. To jest taki przykład. Ktoś tu może być w nałogu i ten nałóg łamie wasze serce i wy się zastanawiacie nad tym, co dalej. Co ja z tą sytuacją zrobię? Czy ja będę dalej tkwiła w związku z osobą uzależnioną, gdzie nie czuję się fajnie? Czy ja po prostu podejmę jakieś inne decyzje? I wiecie co? I te karty ja sobie dopowiem, bo to są karty takie naprawdę ciężkie i takie, no, smutno się na to patrzy i przykro, więc na pewno to nie jest u każdego, więc teraz sobie jeszcze dopowiemy, co w rodzinie. I zaraz wiecie co, jeszcze powiem inaczej te karty, bo oczywiście zaraz będą komentarze, że jak rodzina to nie tylko partner, prawda? Więc tak, dokładnie. Jeżeli chodzi o rodzinę, to to nie jest tylko partner. Tutaj może chodzić o każdą inną osobę, która wami manipuluje na przykład, albo która zraniła was jakoś słowem, na przykład.
Albo też taką, która jest uzależniona i to nie jest wasz partner, może to jest wasz ojciec, może to jest wasz brat, może ta osoba jakoś was oszukuje na pieniądze, tak? Coś takiego nam się tu pokazuje. Jest kłótnia. Kłótnia, po której być może za wiele słów zostało powiedzianych i mamy złamane serce, tak? Chciałabym coś zrobić w tej sytuacji, podjąć jakąś decyzję, być może odseparować tą osobę, rozejść się czy coś, ale tego nie robię, bo jestem w stagnacji, bo mamy tu wisielca, czyli ja czekam. Czekam, na co czekam, nie wiem na co czekam, być może na zmiany. Na zmianę z racji tego, że mamy tu siódemkę buław, więc ja tej osobie stawiam granice, że na przykład wiecie, no jak to jest. Jeszcze raz przesadzisz albo coś tam, coś tam, no to będzie inaczej. No coś takiego nam się tu pokazuje. Jeżeli nie chodziłoby o sytuację uzależnienia, no to właśnie pokazuje nam się tu sytuacja zdrady. Sytuacja zdrady, tak. Diabeł to jest no jakaś zdrada, zdrada w rodzinie, tak. Ktoś tu zachowuje się nie fair, ktoś manipuluje, ktoś coś mówi, ktoś coś być może tutaj, wiesz, z tobą rozmawia fajnie, a jest taki dwulicowy i za plecami obrabia ci tyłek, ty się o tym dowiadujesz, tak? Jest ci przykro z tego powodu, wybucha wtedy kłótnia, ale nie wiesz, co zrobić, więc jeszcze jakoś tam się dogadujesz z tą osobą, tylko po prostu stawiasz jej granice, że więcej tak nie rób, to mnie zraniło, coś tam takiego, no nie? Takie sytuacje nam się tu pokazują. Jeżeli chodzi o związek, to mamy tu pustelnika, sąd ostateczny i ósemkę buław. Czyli pokazuje nam się, że wy być może samotnie? Że wy być może czujecie samotność w związku? Nie macie wsparcia? Albo też wiecie co, jeżeli chodzi o związek, coś, co was wspólnie dotyka, dotyczy, to może to być jakaś wiadomość, którą otrzymujecie odnośnie jakiejś starszej osoby z waszej na przykład rodziny. Tu jest wiadomość, tu jest przeszłość, tu jest ten starszy człowiek, tak? Więc być może jakaś wiadomość dotycząca starszej osoby. Czego może dotyczyć ta wiadomość?
Tu może dotyczyć to, wiecie czego? Tego, że na przykład ta osoba potrzebuje jakiejś opieki, zaopiekowania się. Mamy tu szóstkę kielichów, to jest, wiecie, też właśnie ktoś z przeszłości, że ktoś jakby sobie nie radzi i potrzebuje zaopiekowania. I tutaj będziecie to rozważać, tak? Rozmyślać to, rozmawiać o tym w swoim związku. Jeżeli nie dotyczyłoby to starszej osoby, no to moim zdaniem dotyczy to być może samotności, gdzie ty czujesz się na przykład samotna w związku, nie masz wsparcia, nie masz takiej opieki, jakiej byś chciała, tak? I robisz coś inaczej niż do tej pory. Na przykład zaczynasz z kimś romansować przez internet, nie romansować, ale pisać na przykład. Bo sąd ostateczny mówi nam o tym, że robię coś inaczej niż do tej pory, więc być może do tej pory byś tego nie zrobiła, ale że czujesz się samotna, no to zaczynasz sobie z kimś tam pisać, z jakimś znajomym, być może z przeszłości. Dobra, single. A u singli pokazują nam się trzy arkana wielkie, czyli jakiś początek. Zaczyna się coś nowego, co zupełnie odmienia twoje życie i przynosi ci taką równowagę, harmonię i spokój w twoim życiu. Więc wydaje mi się, że wiecie co, czy tutaj może chodzić o związek? Może chodzić o dziecko na przykład, że pan singiel się, pani, przepraszam, singiel się z kimś tam spotykała i tutaj coś tam się zadziało, co całkowicie zmienia jej życie. No bo mamy to koło fortuny, tak? Ale przynosi też tutaj spokój, umiarkowanie. To nie jest tak, że to burzy twój porządek. Może to jest coś, o czego ty pragnęłaś. Wiesz co? Ale może to być też nowe uczucie, no bo głupiec mówi nam o początku. O początku czegoś nowego. Więc jeżeli czegoś nie było, zaraz dopowiem sobie. Więc jeżeli czegoś nie było, no to tu się to pojawia, tak? Singielki. Tutaj wiecie co? Pokazuje nam się sytuacja, w której wy jakby zaczynacie walczyć o siebie i może to właśnie Tu zaczynacie walczyć o siebie, o te swoje pragnienia, o te swoje marzenia. Zostawiacie coś, co Wam nie służy. Więc może chodzić o to, że... Bo Królowa Mieczy to jest taka, wiecie, kobieta po przejściach, ona... To może być jakaś rozwódka, to może być kobieta zraniona, która jest sama, tak jak na przykład singielka. Więc wydaje mi się, że tutaj mogło się coś zaczynać, będzie mogło się coś zaczynać, ale jakoś los się całkowicie odwróci i być może to nie będzie dla Was. I wtedy powrócicie do tej swojej harmonii, do tego swojego umiarkowania, do tego swojego spokojnego życia, bo zobaczycie, że ktoś tu jest nieodpowiedzialny na przykład, że ktoś jest dziecinny, że ktoś nie umie tutaj się <laughs> w dorosłe życie, tak? No, tak mi się tu wydaje. Dobrze, karta rada. Królowa Buław radzi, żebyś uwierzyła w siebie, żebyś uwierzyła w to, że możesz dosłownie wszystko, żebyś nie umniejszała swoim zdolnościom i spełniała swoje marzenia. Ale również ona radzi to, żebyś znalazła równowagę pomiędzy swoim życiem rodzinnym a zawodowym. Prywatnym a zawodowym. Karta Feline. Miesiąc maj wypełniony będzie szczęśliwymi zbiegami okoliczności. No, biorąc pod uwagę koła fortuny, to wydaje mi się, że tak, chociaż nie wiem, o co chodzi tutaj w tej pracy, wiecie, no to tak mnie zastanawia. Ale już to zostawię, tak jak powiedziałam, po prostu. To będzie takie ostrzeżenie jakby. Rywalizacja. Zdobądź się na odwagę i bądź pewny siebie. I to już Wam czytam. I to już Wam czytam. Wykorzystaj swoją wiarę w siebie oraz siły mentalne. Utwierdź swój autorytet i dąż do tego, co chcesz osiągnąć. Musisz utrzymać swoją pozycję w sferze zawodowej, sportowej lub naukowej. Zaakceptuj to, że napotkasz wyzwania, kiedy rywalizować będziesz z innymi o uznanie. Prawdopodobnie poczujesz wysiłek związany z chęcią utrzymania się na powierzchni, podczas gdy twoi rywale odnoszą coraz większe sukcesy. Ale powinieneś bronić swojej pozycji, nie idąc na żadne ustępstwa czy negocjacje. Musisz odnaleźć w sobie odwagę, upór oraz determinację, które w końcu doprowadzą cię do zwycięstwa. Mantra: mam przewagę nad swoimi przeciwnikami. I to by było na tyle, kochana. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie.